Po Kannach wydawało się, że Rzym upadnie, ale Hannibal nie wkroczył do miasta. W kolejnych latach stoczył kilka bitew, które weszły do kanonu strategii. Nad rzeką Trebią, nad jeziorem Trazymeńskim, a przede wszystkim pod Kannami w dwieście szesnastym roku przed naszą erą. To była rzeź. Rzymska armia, liczniejsza i pewna zwycięstwa, została otoczona i wybita niemal do ostatniego żołnierza. To jedna z największych klęsk w historii Rzymu. Hannibal zastosował tam manewr, który do dziś uczy się na uczelniach wojskowych. Półksiężyc, który pochłonął Rzymon jak paszcza potwora. Po Kannach wydawało się, że Rzym upadnie, ale Hannibal nie wkroczył do miasta. Dlaczego? Może liczył na to, że sojusznicy Rzymu się zbuntują. Może czekał na wsparcie z Kartaginy, którego się nie doczekał? A może wiedział, że oblężenie Rzymu byłoby samobójstwem? Rzymianie byli uparci. Nawet w obliczu katastrofy nie myśleli o kapitulacji. Zamiast frontalnej wojny rozpoczęła się długa kampania. Hannibal przez kilkanaście lat prowadził wojnę na terenie Italii. Zmieniały się pokolenia konsulów, zmieniały się armie, ale Hannibal trwał. Jak cień. Jak zmora, która nie daje spokoju, ale nie zadaje też ostatecznego ciosu. W tym czasie Rzymianie zmienili taktykę. Przestali szukać wielkiej bitwy, zaczęli unikać konfrontacji, wyniszczali siły Hannibala w podjazdach, odcinali zaopatrzenie, a jednocześnie zaczęli uderzać w same źródła jego mocy, w Hiszpanię i Afrykę.